Wolność, równość, tolerancja! Wolność, równość, tolerancja!
Co to za łyse jełopy?
Chyba parada chorych na On to do nas?
Dzieci? Spokojnie.
Spieprzać!
Nie no, on ma na myśli nas.
To pewnie rodzina Angeliki.
Odpulaj, Anusiak, marchewo gęstowana.
Niech nikt się nie odzywa.
Pederasi!
Ale oni nas wyzywają, proszę pani.
Spadać stąd!
A wąchaj łysy czopku w dupie.
Maślana!
I żryj asfalt, sromie z Moronowa!
Anusiak!
Kij wam w dupę! Wy poślady golone!
Konieczko!
Jeszcze jedno słowo! Wy cioty!
Ty, łysy! Łysy! Powiedz kubka ryżu!
Kubka ryżu!
Twój tata rosi nypel, jak go gniecie w krzyżu!
Nie
Jeśli przeżyjemy, będziecie mieli obniżone sprawowanie.
Szkoda, że ci gliniarze się obrazili i sobie poszli.
Mogłeś im nie mówić, że są z SB.
Nie pedał!
No, który?
Ale wielkie babsko!
Daj se siana! To pewnie transseks, w tubę go!
Jeszcze jeden kroczek.
I co?
I zobaczysz swoje własne oko, ciulu bez szkoły.
Marycha, te kolorowe driny nas wykończą!
Jeszcze tylko jeden.
Co to?
Nauczyłam się go na Sorbonie. Mon monsieur, przedstawiam wam masę krytyczną.
Aż mi otrząchło!
Vive la zdrówko!
Wolność, miłość, tolerancja!
Wolność, miłość, tolerancja!
Ja pierdziu! Nie wiedziałem, że higienistka ma czarny pas!
Ale im chuj zingę spuściła.
Kurna, muszę się na to zapisać. Ale
Anusiak!
Chciałem powiedzieć nie, znaczy zaeksplodowało. Strasznie.
To chyba gdzieś na cmentarzu.
Ajajaj.
Słyszycie? Co tak szumi?
To fala!
Doszedliśmy do morza?
Uderzeniowa!